Hej, witajcie na moim kanale, czyli na kanale Hania Schleich. A jak widzicie, dzisiaj jest to Roblox, to jest w ogóle niespodziewane. Ale jak widzicie, widzicie mój strój, widzicie mój wygląd, widzicie kogoś za mną w każdym razie. Seria Prawdziwe Życie. Dobra. Jak widzicie tutaj w lewym dolnym rogu, gdzieś tu chyba, bądź w prawym, czyli gdzieś tu, w zależności gdzie go ustawię podczas montażu, widzicie, że jest 0, 0 zł. I słuchajcie, w ramach tego, że ja uznałam, że na sam start trzeba mieć łatwą pracę, to będę sprzedawać lody. Ja ogólnie już tutaj wszystko uzgodniłam i słuchajcie, rzeczywiście tutaj pracuję, ale muszę się iść przebrać, słuchajcie. Więc szybko lecę się przebrać i zaraz się widzimy. A więc słuchajcie, już jestem tutaj, jak widzicie, tak wygląda strój do mojej pracy. I ogólnie tu są różne milkshake'i też, widzę. Jakieś te. To jest jakieś światło. O, dobra, to jednak światło zapalimy. Tu są różne smaki lodów. Słuchajcie, muszę tutaj coś zapisać. Jezu, no dobra, już. O, dobra. Więc tak. Tu mamy różne smaki lodów. Nie. Tu są różne smaki lodów. Na przykład czekoladowe są, nie wiem, bubble gum, te różne. Ja po prostu tutaj pracuję, ale w ramach tego, że ja jakimś, nie wiem, po prostu brakowało im tych, którzy będą rozwozić to, to idę właśnie po auto, jestem bardzo podekscytowana, nie? Więc czekajcie, zaraz idziemy po to auto. Dobra, słuchajcie, właśnie już lecę. Wiem, że to takie dziwne, że nagle tak obmyśliłam, ale zobaczcie. Czekajcie, zobaczymy może jak wygląda w środku. Kurczę, trochę tu ciemno. Czekajcie, bo ja już wsiadłam za kierownicę, ale najpierw muszę ogólnie go tutaj zamknąć, żeby nikt mi go nie ten... Nikt mi go nie mógł zabrać. I słuchajcie, wskakujemy. I ogólnie wyjeżdżamy. Jedziemy przepisowo. W miarę. I tak, nie zdałam wcale na prawo jazdy, ale powiedziałam im, że zdałam. Jak się dowiedzą, że nie zdałam, to jestem w pupce. Ja po prostu muszę parkować i sprzedawać lody i milkshake'i. Tylko muszę szybko... A, no tak, muszę podjechać po te milkshake'i, bo przecież ja nic nie mam, nie? Tak gdyby ktoś pytał. Ej, spadaj, typie. Ja tu pracuję. Dobra. A więc tak, mam wziąć te wszystkie smaki, więc tak, powinno mi... Pyk, pyk, jejusiu. Pyk.
Bubblegum i pip. Milkshake. Takie, te wszystkie rzeczy miałam wziąć. Ja w sumie napiszemy end. Może, słuchajcie, zmienię szybko ten napis, bo tu powinno być milk. Ice. Czekajcie, nie wyszło. Ice creams and milk shake, bo w sumie jest tylko jeden. Tak gdyby ktoś ten znaczy. Dobra. I ogólnie teraz, słuchajcie, widać wszystko lepiej. Więc ja mam może trochę wam pokażę. Tu są ogólnie kartony, półki i to się ogólnie otwiera. I tutaj się po prostu sprzedaje lody. Wielka filozofia, nie? Dobra. Tylko żeby zaparkować z dobrej strony. Robimy przy okazji reklamę, więc nawet jak nie będziemy mieli żadnego klienta, co jest mega prawdopodobne, bo przynajmniej jesteśmy w miarę dobrze ubrani. Moja postać nawet się trochę uśmiechnęła. Ojejciu. Postać się nawet trochę uśmiechnęła, jak widzicie. I ogólnie otwieramy, po prostu stoimy, nie? Więc tak naprawdę nikt nie powiedział, że nie mogę sobie wyjść. I to jest ogólnie taki motel i się zastanawiam, czy po prostu za te dzisiaj zarobione pieniądze, bo ogólnie powiedzieli, że kwota wynosi 100 zł na sam start. Nie wiem, jak za lody można zarabiać, ale powiedzieli, że jak dowóz, bo po prostu dali mi przy okazji ten. Powiedzieli, że jak będę się dobrze sprawować, to zostanę przy tej stówce, a jak będę się normalnie, tak w sensie lepiej, a jak będę się tak normalnie sprawować, to jak wszyscy, tak w sensie tak trochę nawet słabiej, to po prostu będę miała 50 zł. Więc wolałabym zostać. Co jest? Ktoś mi... Tak mi chce ukraść auto. Spadaj! Ja tu lody sprzedaję. Proszę stąd iść. Alo! Proszę stąd iść. Nie, nie, nie. Słuchajcie. Tak nie może być. Jeszcze raz zobaczę, jak ktoś chce mi ukraść auto. Jednak dobrze, że mam te kluczyki. Wiecie, jednak dobrze, że mam te kluczyki, bo naprawdę byłaby tragedia. Ale w sumie to jest taki plac zabaw. Dobra, ale nie, lepiej nie będę ryzykować. Jeszcze ktoś, nie wiem, jednak to auto jakoś ruszy. Ale serio, nikt nie chce kupować tych lodów. Wiecie co, ja może pojadę gdzieś indziej. Nie, pojedziemy gdzieś indziej. Nie. Może pojedziemy na przykład, nie wiem, podjedziemy na jakieś osiedle, słuchajcie. Ja cię, czy wy to widzicie? Tu jest jakaś willa chyba w ogóle. Może podjedziemy pod tą willę? I tu ktoś jest, dobra. Lody, lody.
Nie, dobra, bo oni widać, że są na jakiejś randce, to nie przeszkadza. No, słuchajcie, nie powiem, że to wygląda wspaniale, ale ja sobie popracuję jeszcze i pokażę wam, ile zarobiliśmy, jak już skończę pracować. Słuchajcie, ja już przebrana z powrotem w te okropne ciuchy i nadal jestem jakaś uśmiechnięta. A czekajcie, nie oddałam lodów. Dobra, już słuchajcie, oddałam. Już słuchajcie, oddałam te lody. I słuchajcie, ostatnią rzeczą, jaką chciałabym zrobić w tym odcinku, to jest pójście po prostu do sklepu. Chyba tam jest jakiś sklep z ubraniami i sobie kupić jakieś normalne ubranie, bo to jest po prostu wręcz tragedia. Co ja tu mam? To jest po prostu tragedia. O, tu jest jakaś... W ogóle niedawno tą kawiarnię chyba zrobili i tu jest też biblioteka, którą też chyba niedawno zrobili. Ale na razie... O, tu jest rzeczywiście sklep z ubraniami. Czekajcie, to ja zobaczę może jakieś ubranie. Co to jest w ogóle? Spróbuję te spodnie może? Takie spodnie? W sumie nie tak źle. Mogło być gorzej. Słuchajcie, jak coś to ja już widzicie, że ja... Ale nie, bo tu są chłopcy. Jak widzicie, ja już widać, że mam tutaj ten... Jakieś inne w ogóle... Ogólnie to, że mam więcej pieniędzy, o. Bo ja jak zwykle to nic nie rozumiem. O, tu są stroje kąpielowe, ale nie, niepotrzebne mi to, Boże. Dobra. O! To w sumie ładne. Tylko spodnie może bym inne wzięła. Może takie. O! Dobra, to będzie zapytam, znowu muszę jak zwykle tutaj kogoś pytać. To jakie to kosztuje? Słuchajcie, w ramach tego, że ciuchy kosztowały 23 zł, to tyle mi znika z mojego konta. Czyli zostaje mi, słuchajcie, 27 zł chyba, nie wiem, jeszcze ja, wy widzicie tutaj w lewym lub w prawym rogu dolnym. I słuchajcie, ogólnie jeszcze szybko chyba polecę w tym odcinku do sklepu i... Albo dobra, nie. Nie będę leciała do sklepu, to zrobimy w kolejnym odcinku. A więc, jeżeli chcecie kolejny odcinek, to zostawcie łapki w górę oraz suba z dzwoneczkiem, a ja się z wami żegnam. Pa, pa!